Witajcie! W dzisiejszym wideo opowiemy Wam o najbardziej niezwykłych i niesamowitych rzeczach znalezionych w kapsułach czasu. Ostatnio kapsuły czasu stały się niezwykle popularne. Mogą łączyć ludzi i wzmacniać związek między przeszłością a przyszłością. Tak naprawdę mają bogatą historię i zaczęto je wykorzystywać już wiele dekad temu. Przenieśmy się więc do przeszłości. Zaczynamy! Mieszkanie z czasów II wojny światowej. Mieszkanie, o którym dziś porozmawiamy, należało do popularnej francuskiej aktorki. W latach wojny była zmuszona do ucieczki z Paryża i nigdy nie wróciła już w swoje rodzinne strony. Warto tu zauważyć, że mimo to przez całe życie regularnie płaciła czynsz. Z tego powodu nikt nie wchodził do mieszkania przez wiele lat. Zaskakującym zbiegiem okoliczności nazistów ten lokal też nie interesował. Będziecie zaskoczeni, ale mieszkanie zachowało się w oryginalnej formie aż do 2010 roku, kiedy jego właścicielka zmarła. Otwierając mieszkanie, urzędnicy sądowi mieli zaszczyt zobaczyć coś niesamowitego. Mowa o rzadkich meblach, luksusowych dekoracjach, wielu drogich obrazach i kobiecych akcesoriach. Wszystko to znajdowało się w nienaruszonym stanie. Dzięki temu na żywo, a nie na filmie, można było zetknąć się z tym, jak żyli ludzie w pierwszej połowie XX wieku. Kapsuła czasu Steve'a Jobsa. Wszyscy znają Steve'a Jobsa jako geniusza, który stał się symbolem postępu technologicznego. W 1983 roku wynalazca przemawiał na konferencji w Aspen. Potem jej uczestników poproszono o zakopanie kapsuły czasu ze wszystkimi rzeczami, które przyjdą im do głowy. Jobs wpadł na pomysł, by umieścić tam swoją mysz komputerową. Po uroczystym zakopaniu kapsuły wszyscy o niej zapomnieli. Przez lata miały miejsce liczne zmiany krajobrazowe, a na dodatek zagubiono dokumenty, które określały lokalizację kapsuły. Przez wiele lat ludzie próbowali ją odnaleźć, aż w końcu stracili nadzieję. Wtedy na kapsułę natrafiono zupełnie przypadkowo. Co ciekawe, stało się to niedawno, w 2014 roku. Wyobraźcie sobie, ile minęło lat, a mysz wciąż działała bez zarzutu. Kapsuła kosmiczna. Jean-Marc Philippe, znany francuski artysta, w 1994 roku opracował niesamowity i oryginalny projekt. Zaplanował wysłanie satelity z kapsułą czasu na orbitę. Każdy, kto chciał, miał możliwość napisania własnego przesłania dla potomnych, oczywiście za niewielką opłatą. Wystrzelenie kapsuły ustalono na rok 2001. Jean-Marcowi udało się zaangażować w rozwój projektu całkiem duże organizacje, takie jak UNESCO czy Europejska Agencja Kosmiczna. Wystrzelenie kapsuły było kilkakrotnie przekładane z powodu trudności finansowych i technicznych, ale w końcu plan się powiódł. Kapsuła to kula o średnicy około 80 cm, na której wygrawerowano mapę Ziemi. Co istotne, kula posiada ochronę przed ekstremalnymi temperaturami, promieniowaniem kosmicznym i zderzeniami z obiektami kosmicznymi. Umieszczono w niej płyty DVD z nagranymi na nich wiadomościami. Dołączono również prosty odtwarzacz DVD z instrukcją jego obsługi. Ponadto do kapsuły włożono próbki ludzkiej krwi, powietrza, a także wody morskiej i ziemi. Na wewnętrznej części kuli wygrawerowano schemat ludzkiego genomu. Wraz z wiadomościami na płytach DVD zapisano współczesną encyklopedię. Zastanawiacie się, kiedy ludzie znów zobaczą tę kapsułę? Według wstępnych szacunków nastąpi to za około 50 tysięcy lat, kiedy obiekt spadnie na Ziemię. Grobowiec jak z Egiptu. Prawdopodobnie najbardziej zdumiewającą ze wszystkich kapsuł jest ta o nazwie Crypto Civilization. Ma niesamowitą historię, która rozpoczęła się w odległym 1920 roku. Wtedy to profesor Jacobs odwiedził Egipt, a szczególnie interesowały go groby faraonów. Widząc te grobowce, doszedł do całkiem logicznego wniosku, że Egipcjanie potrafili tworzyć unikalne kapsuły czasu. Do dziś przechowują one wiele historycznych świadectw o życiu i wierzeniach ludu, a także o sztuce wojennej, choć starożytna cywilizacja egipska dawno już nie istnieje. Po dekadzie naukowiec stworzył własną kapsułę czasu, która stała się odpowiednikiem grobowców egipskich władców. Było to pomieszczenie usytuowane poniżej poziomu gruntu i częściowo wykute w skałach. Jego kubatura robiła wrażenie, zaś wejście zabezpieczono specjalnymi drzwiami ze stali nierdzewnej. W środku znajduje się wiele przedmiotów z czasów Jacobsa, które charakteryzowały ówczesną ludzkość. Mowa o naczyniach, podstawowych sprzętach kuchennych, ubraniach, jedzeniu, maszynie do pisania, radiu, a także zabawkach, nożach i wielu innych. Główny archiwista grobowca, Thomas Peters, również przyczynił się do powstania tego projektu. Dzięki niemu umieszczono w grobowcu mikrofilmy, na których zapisano około 800 dzieł literackich. Między innymi Biblię czy Koran, ale też badania naukowe, filmy, nagrania głosów Stalina, Hitlera, Mussoliniego i Roosevelta. W pomieszczeniu na pierwszy rzut oka widoczne są takie artefakty, których wartości nasi potomkowie raczej nie będą świadomi. Jak się później okazało, kapsułę reklamowano w szerokich kręgach. Ogromna liczba osób chciała pozostawić po sobie coś dla przyszłych pokoleń. Cały problem polegał na tym, że przyjmowano tylko wybrane, oryginalne i szczególnie cenne prezenty, głównie od znanych i zamożnych ludzi. Zgodnie z zaleceniem grobowiec zostanie otwarty dopiero w 8130 roku. Możecie się domyślać, jak rzadkie będą to przedmioty dla naszych potomków.
Kapsuła Juliusza Verne'a. 4 kwietnia 2019 roku otwarto niedawno odnalezioną kapsułę czasu słynnego francuskiego pisarza Juliusza Verne'a. Eksperci z Uniwersytetu Kartezjusza w Paryżu i Nowojorskiego Klubu Badawczego w 2019 roku oświadczyli światu, że nadszedł czas, by otworzyć tę metalową skrzynkę. Archeolodzy w Pirenejach odkryli małe metalowe pudełeczko z końca XIX wieku. Jak się okazało, zawierało ono różne dokumenty, książki i inne przedmioty. Trafiono tam m.in. na niepublikowane materiały autora dotyczące jego znanych dzieł, m.in. 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi czy Tajemniczej wyspy. Z pewnością zastanawia Was, jak udało się znaleźć ten niezwykły skarb. Archeolodzy szczegółowo przestudiowali archiwalne dokumenty pisarza, w których natrafili na informację, jakoby Juliusz Verne chciał pozostawić kapsułę czasu przyszłym potomkom. Trzeba tu dodać, że wszelkie prace związane z badaniem tego znaleziska są przeprowadzane z wielką starannością, ponieważ zawartość kapsuły uległa już częściowemu zniszczeniu. To wszystko na dziś. Jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić tego wideo i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce!